Ale teraz o dobrej formie porozmawiamy. Nie tylko jeżeli chodzi o prędkość, ale w ogóle o dobrostan człowieka. Bardzo serdecznie witamy naszych gości.
Witamy. E, Bardzo ważny temat. Colostrum bovinum, bo tak się właśnie nazywa.
Mhm.
To nowe odkrycie naukowców w kwestii budowania odporności u dzieci w szczególności.
Ciekawe.
E, I chcielibyśmy właśnie o to do, dopytać, zapytać, co to takiego dokładnie jest i no, ponoć od pokoleń ta wiedza o colostrum gdzieś nam towarzyszy.
Monika Stromkie-Złomaniec, dietetyk kliniczny. Dzień dobry, witaj
Dzień dobry.
Witamy, Moniko.
serdecznie, a także profesor Maciej Hałasa. Dzień dobry, panie profesorze.
Witamy.
No przecież znamy doskonale y, ten specyfik.
Każdy z nas zna, bo każdy rodząc się, a przynajmniej większość z nas, jako pierwszy pokarm przyjęło to od matki.
No jasne.
Miliony lat ewolucji ssaków doprowadziły do tego, że matki produkują na pierwsze dni, pierwsze godziny po porodzie dziecka, produkują taką miksturę, zamiast mleka tego, które później produkują, produkują miksturę, która jest zestawem wszystkiego tego, co potrzebuje dziecko, żeby prawidłowo wystartować w życie, a przede wszystkim, żeby uruchomić odporność, która jest uśpiona w trakcie ciąży, kiedy ono
Mhm.
Mhm.
jest w łonie matki, a potem trzeba już się zacząć bronić.
Mhm.
A poza tym, żeby wyregulować odpowiednio jelito. I znano to od y, tysięcy lat i od tysięcy lat y, jakby y, czując, że jest to coś dobrego, zaczęto to stosować u ludzi również w innym wieku niż noworodki, ale oczywiście nie ludzkie colostrum, tylko właśnie colostrum bovinum, które pochodzi od krów. A krówki jako jedyne dają i więcej mleka, i więcej colostrum niż ciele rzeczywiście potrzebuje.
Mhm.
A jaki jest skład tego colostrum? Co tam...
Około dwustu, trzystu tutaj są dyskusje różnych bioaktywnych czynników, począwszy od y, hormonów w bardzo niewielkich ilościach, cytokin, różnego rodzaju czynników y, przeciwbakteryjnych, przeciwwirusowych, bo one również wspierają y, pewną sytuację, która dzieje się w jelicie.
Mhm. Mhm.
Dziecko jak się rodzi, w jego jelicie muszą powstać warunki, żeby tam ta mikrobiota, którą tak cenimy, mogła się właściwie rozwinąć i to właściwa mikrobiota, a zarazem, żeby jelito mogło spełniać swoje dwie najważniejsze funkcje. Z jednej strony trawienie i wchłanianie pokarmów, a z drugiej strony, żeby stało się narządem immunologicznym, którym jest, czego nie doceniamy, ale jest najważniejszym chyba narządem immunologicznym.
Mhm. Mhm. Czyli kwestia tej odporności oczywiście. To, to, to teraz przechodzimy do tego, kto albo komu polecamy.
<laughs> Znaczy nie chcę, nie,
I w jakiej formie, i w jakich dawkach też.
I kiedy na przykład?
nie chcę, nie chcę powiedzieć, że wszystkim, ale generalnie jest coś w tym.
Patrzysz na nas i myślisz, żeby się przydało, tak?
Macie dzieci, prawda?
<laughs> Mamy.
Macie dzieci, więc wiecie, co oznaczają infekcje, dezorganizują całe życie rodzinne, prawda?
Jasne.
I wszelakie plany. A prawda jest taka, że tutaj o badaniach to moment pan doktor powie trochę więcej, natomiast tak jak wspominaliśmy, składniki białkowe, chociażby laktoferyna, której jest tutaj najwięcej, jeżeli chodzi o te składniki białkowe, która działa przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie.
Mhm.
Pamiętajmy, że najczęściej dzieci łapią wirusy, prawda? To to jakby takie najbardziej powszechne, jeśli chodzi o te infekcje górnych dróg oddechowych, które niestety mogą się przerodzić w infekcje bakteryjne, tak?
Mhm.
E, więc tutaj mamy preparat, tak jak pan doktor wspomniał, znany od lat i stosowany w kontekście właśnie dbania o odporność, który działa idealnie na poziomie jelit, gasi zapalenie, reguluje te jelita, a tam mamy serce odporności i na pewno to sformułowanie już
Mhm.
Mm.
nieraz słyszeliście.
Tak, często o tym mówimy nawet w naszym programie.
Przede wszystkim w naszym programie.
Przede wszystkim najmądrzejszych rzeczach, dlatego też mamy takich gości i tak ważny temat.
W naszym programie mówimy o wszystkich mądrych i trafnych sprawach.
Właśnie, panie profesorze, chciałabym się dopytać o badania.
O to badanie, tak, bo to jest fascynujące.
Tak. E,
Wiedziano o tym, że pomaga dorosłym, pomaga w każdym wieku, ludziom starszym szczególnie, ale wiedziano również, że po-, pomaga dzieciom starszym niż noworodki.
Mhm.
Ale dowodów na to do tej pory było bardzo mało i powiedzmy sobie z punktu widzenia naukowego słabej jakości.
mhm.
To były badania obserwacyjne raczej niż, niż badania tak zwane e, kontrolowane próby kliniczne z e, podwójnie ślepą próbą i z placebo i tak dalej.
Aha.
E, my zrobiliśmy pierwsze takie badanie.
No wreszcie za temat zabrał się pan profesor Maciej Hałasa, po prostu,
Takich badań...
<laughs>
umówmy się.
E, przyszedł czas, za chwilę powiem dlaczego. No po prostu najzwyczajniej w świecie mamy też i metodologię, która na to pozwala. Internet pozwolił nam stosować ankiety online i w związku z tym mogliśmy, tak, takie badanie stało się prostsze, tańsze i możliwe.
Hmm. I jakie są efekty tego badania?
No, efekty badania są dla mnie oszałamiające, powiem szczerze, bo ja się spodziewałem efektu tego, ale że aż taki, to jestem zaskoczony.
Mhm.
Otóż podanie Colostrum przed sezonem, a więc tak właśnie teraz, pomimo tej pogody,
Mhm.
Mhm.
pomimo tego, że jeszcze nie wiemy, zapomnieliśmy o tym, co to są infekcje na razie, ale to tylko na razie, to już się gdzieś tam czai.
Czujność jest uśpiona.
Tak jest. Więc podanie Colostrum teraz, przed sezonem jesienno-zimowym, przed tym sezonem infekcyjnym, gwarantuje ochronę przed częstością i to około trzydzieści procent obniża częstość dni o jedną trzecią.
O jedną trzecią?
Nie ma drugiego znanego mi czynnika, który w taki sposób mógłby zadziałać.
Wow. Aha.
Dlatego jestem tak zaskoczony.
Mhm.
Mało tego, prawie o czterdzieści procent zmniejsza ciężkość, jeśli już te objawy wystąpią w ogóle, to ciężkość średnia mierzona tam odpowiednim parametrem w naszym badaniu spadła o trzydzieści siedem procent.
Mm.
Niesamowite. No to od razu trzeba zapytać, jak stosować w takim razie.
Jak wybrać? Jak
E,
Jak wybrać?
wybrać może na
Monika?
To może zaczniemy od
początku?
Tak, dobre pytanie.
tego, jak,
Mhm.
Mhm.
jak wybrać. Słuchajcie, Colostrum ma największą bioaktywność, jeśli pobierane jest w, w ciągu pierwszej, pierwszej, drugiej godziny od porodu, od ocielania, ocielania się krowy.
Mhm. To jest ta tak zwana siara, prawda?
Siara właśnie.
Bo...
Ale niestety na rynku mamy dostępne różne preparaty pod nazwą Colostrum, więc ważny jest ten czas pobrania, ale drugi ważny parametr to jest liofilizacja.
Mhm.
My nie możemy kupić Colostrum suszonego rozpyłowo, czyli bardzo wysoką temperaturą, ponieważ te wszystkie składniki, o których wspominaliśmy, są często niszczone w tej wysokiej temperaturze.
W tej obróbce termicznej, tak.
Tak, liofilizacja to proces, który przebiega maksymalnie w czterdziestu stopniach Celsjusza, więc nie niszczy tych wszystkich bioaktywnych substancji. Więc jeżeli szukamy Colostrum, to musimy spojrzeć na te dwa czynniki.
Hmm.
Czyli co powinno być napisane?
Ja często zwracam uwagę jeszcze, że jest nasze polskie, nie?
Aha. Czyli dobra, no to trzy, to nam się bardzo podoba.
To jeszcze raz powtórzmy.
Yy, pobie-, pobrane z, maksymalnie z dwóch pierwszych godzin od ocielenia się krowy.
Musi po pierwsze dwie pierwsze godziny od ocielenia i taką informację znajdziemy, jak rozumiem.
I jeżeli producent tak robi, to ma...
Na tym Colostrum tak, ale na innych nie piszą często nic.
Na tym tak. No to też od razu, to od razu nam mówi, że to
Na to musimy uważać,
Przemilczenie faktu oznacza
tak, nie, nie sięgamy.
rozumiem.
I druga rzecz, liofilizacja.
liofilizacja.
Trzecia najlepiej, żeby to było made in Poland.
No i ja mam takie poczucie, że jak jest polskie, to tak.
To dobre. Mhm. Panie profesorze, o dawkowanie byśmy dopytali.
E, i, i, no właśnie, bo za-, zacząłeś pytać o to, jak.
No, trzeba podać, ponieważ jest to zupełnie, absolutnie bezpieczny preparat, więc dawkować można praktycznie w nieskończoność.
Mhm.
To znaczy, nie można tego przedawkować, sportowcy jelito tylko tyle przyjmie, ile przyjmie, tak i więcej nie.
Bo nie można przedawkować pewnie.
E, Sportowcy biorą nawet do stu do stu osiemdziesięciu gram Colostrum dziennie, gram. W naszym badaniu zastosowaliśmy dawkę podstawową pięćset miligramów, to taka jednostka jakby, którą stosowaliśmy, dwa razy dziennie przez piętnaście dni, a później przez trzydzieści dni raz dziennie.
Mhm.
Przed posiłkiem, yy, nie chodzi o to, żeby na czczo, ale jednak dwadzieścia minut przed posiłkiem popić wodą, taki proszek można przyjąć bezpośrednio lub ewentualnie wymieszać z łyżeczką jogurtu.
Wymieszać.
I takie zastosowanie od września, ewentualnie najdalej października, dało ochronę przez dwadzieścia tygodni. Do lutego mieliśmy tą ochronę.
Niesamowite. Sama natura, panie profesorze, umówmy się. A dlaczego jeszcze dopytam, sportowcy biorą dużo więcej?
A sportowcy są generalnie więksi <laughs> niż dzieci.
Okej. <laughs> Chodzi o gabaryt.
Nie, ale to nie, oni traktują to po części jako suplement białkowy.
<laughs>
To jest też dodatkowo. A poza tym, a poza tym zachodzą, wychodzą z założenia, że im więcej, tym lepiej.
Słusznie to traktują w ten sposób?
To jest jakoś niektórzy tak mają.
<laughs> Inna grupa ludzi zupełnie.
Rozumiem. To inny temat na kolejną naszą tak rozmowę w takim razie.
Ale jest z nami od tylu lat, teraz mamy badania, które udowadniają skuteczność, więc dziękujemy tym bardziej teraz w tym sezonie, kiedy dzieci zaczynają szkołę.
Wow.
No, wiemy, jak to jest.
Mhm.
W myśl zasady, że dużo lepiej zapobiegać
W praktyce bądź nie, ale
Niż leczyć.
niż leczyć oczywiście.
Dokładnie. Oczywiście.
E,
A leczy również, pomaga w trakcie aktywnych infekcji.
proszę. E, mam nieodparte wrażenie, że jeszcze spotkamy się w tym temacie.
<laughs> Też tak myślę.
<laughs> Odczekamy chwilę, niech ten sezon ruszy. Na razie wysyłamy jasny sygnał. To jest ta chwila i ten moment, żeby na ten sezon przygotować się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kwestię naszej odporności. Monika Stromke-Złomaniec, dietetyk kliniczny. Dziękujemy Ci bardzo, profesor Maciej Hałasa.
Dziękuję.
Dzięki piękne. Panie profesorze, też czapki z głów za to, za to badanie.
dziękujemy.
E, mówiliśmy o tym, że produkt dobry, bo polski, badanie tym lepsze, bo polskie.
Też polskie. <laughs>
E, dzięki, do kolejnego zobaczenia.
Dziękujemy.
My lecimy w takim razie na...